Już tą ścianę mam prawie gotową. Teraz o, tu jeszcze zostały mi cztery kwadraty i nad drzwiami trochę. Tutaj ten róg muszę sobie zrobić. Końcówka jest. <clears throat> Między tymi kablami, kurde, takie pierdzielenie. czterdzieści siedem i pół. dwadzieścia siedem. To to wejdzie. Tu trochę zwężymy. <clears throat> dwadzieścia siedem na czterdzieści siedem i pół. Tutaj nad drzwiami, o, kawałek jest. Go zrobię. Kurde, muszę drabiny wyjąć.
No, mam nadzieję, że to tam w miarę się uda tutaj jakoś tą wełnę przełożyć, roz, rozdwoić ją. No dobra, może coś z tego będzie. Tu jeszcze do góry. No i co? No i się udało. Okej. Okay. Siemka Maria. Jak tam zdrówko? Ile zostało mi kawałków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kawałków jeszcze. Pełny wyda. Że luz. O, siemka Bajabongo. Siemano Ostry. Siemka Piotrek. <coughs> Widać, z wełną walczę i słychać. Dalej, ale już mam końcówkę. Jeszcze sześć i pół. Dlatego tnę takie kurde tutaj końcóweczki, bo już mam końcówkę, no. Nie będę tutaj z całych jechał. Szkoda wełny. Tu bym musiał całego dać.
No masakra, kurde, z tą wełną. Będę musiał tak zrobić, bo inaczej to kurde posłucha jak nic. Siemanko Agnieszka, jak tam zdrowie? Gryzie, gryzie i to kurde ostro, a <clears throat> mam tylko okulary, bo jak, jak zakładam maskę, to zaczynają mi parować okulary i nic nie widać. I taka robota, o. Powinienem mieć tą maskę, ale tak jak mówię, kurde, to nie idzie. Nie idzie robić. Później to wysmarkam. <laughs> To się nawdycham. <clears throat> Mi zostają takie mi zostają takie skraweczki, o to sobie wpycham tam między, między drzwi. Tak muszę to wypełnić i tak. O. Proszę bardzo. Nic się nie marnuj. Nie są tanie rzeczy. <clears throat> Taką o łyżeczką do jajeczniczki. <laughs> Jutro będę jajecznicę tym robił. Nie no, żartuję. <laughs> Aha, teraz sobie może jeszcze zrobię u góry nad drzwiami te dwa. Jaki wynik meczu? Juventus. O, pewnie Juventus wygrywa. sześćdziesiąt cztery, cztery, czterdzieści siedem i pół.
Nie nałożę, nie ma opcji. Bo nic nie będę widział. Kurde, dobry wymiar tnę. Jakaś taka wąska się wydaje. <clears throat> Może. No. A no wiem, że grali. Szczęsny grał. Ten, yy, no, Milik tam jeszcze gra, czy, <clears throat> czy kontuzję ma dalej? Torino grał Glik oczywiście, nie? Na obronie. No, on, on to cały czas kontuzję łapie i żeby nie te kontuzje, to by był, to by grał naprawdę na, może nawet na tym poziomie to Lewandowski, może, może trochę przesadziłem, ale to był dobry, naprawdę.
No, elegancko. I ten drugi kawałek zaraz sobie <clears throat> dotnę. Z tego mi wyda, chyba nie. Musiał z nowego dać. To potnę te kawałki. sześćdziesiąt cztery. <clears throat> A, no czterdzieści siedem. Kurde. <laughs> czterdzieści siedem i pół. No wiem, bronił, teraz w Barcelonie broni. czterdzieści siedem i pół na sześćdziesiąt cztery. <clears throat> Dobra.
Żeby był lepszy nóż, to bym trzy razy szybciej zrobił. <laughs> Ale dobrze jest. <clears throat> Też daje radę. Dobra, tu mam nad drzwiami i tu teraz mi zostały. Tu kurde, jeszcze będzie przy tym kablu takie pierdzielenie. Co tu jest za wymiar? A on tam gra w tym Mazu- w Radzyminie. dwadzieścia sześć i pół na sześćdziesiąt dwa i pół. <clears throat> Krótkie, kurde. Dobra, dwadzieścia sześć i pół obetniemy.
I tu teraz, kurde, przy tym kablu, przy tym gniazdku muszę sobie tam wyciąć dokładnie, żeby to mi wyszło. Trochę tak schować te kable w tej wełnie. <clears throat> Kurde, za... żebym się nie pomylił. Coś takiego. To chyba muszę całkiem wyjąć, wywalić. <clears throat> Chyba za mało, żebym obciął. Może nie. Dobra, może być. Tylko muszę tutaj w te kable zrobić takie. Też je wpuścić. <clears throat> Tu aż do tyłu. <clears throat> I dół. Że mówię, fajnie się ta wełna formuje. Ona ma warstwy takie. Skalna tego nie ma. Ona by się rwała zaraz. Że jakieś plusy są tej wełny szklanej. No, elegancko. Dobra. Tu coś, kurde, dołożyć. Trochę mało. Lepiej więcej jak za mało tej wełny. Będzie zimno uciekać. Yy, zimno uciekać. Ciepło będzie uciekać. Siemka Katarzyna. A! Ciocia! <laughs> Siemanko! A nic, wełnę sobie robię. Kończę już.
A co tam słychać? Sześć. Ten raper Quebonafide, on nie jest czasem założyciel, yy, właścicielem tego klubu? Albo współwłaścicielem? Nie wiem. A, tu trzeba uzupełnić górę. Mhm. Tu brakuje z góry trochę. <clears throat> Dołożyłem.
Teraz się zaczyna wkradać druciarstwo. Ale trzeba tutaj tę dziurę zaizolować. O, dobra. <clears throat> Jest ok. Tu zostały trzy kwadraciki tylko. Będzie dobrze. <clears throat> O. Trzy kwadraty i po robocie. Dobra. Sobie zrobię już te trzy kwadraty na spokojnie i ja będę spadał. Także na razie, miłej soboty, będzie git. Siemano.